Witam ponownie, z tej strony Szymon, a to ciekawe kręgi na autostradzie w Cities Skylines. Powiem wam, że po przejeździe przez to, przez to skrzyżowanie, no raczej bym oddał cały swój obiad. Tu się można bardzo fajnie zakręcić w tym miejscu. No ale dobra, mniejsza o to, dzisiaj będziemy robili kolejny eksperyment. Będę sprawdzał, czy samochody potrafią latać. Mam do tego, no, kilka modyfikacji, które na pewno mi w tym pomogą, więc musimy sobie na początku zbudować małe miasto.
One minute later.
Ok, także mamy miasteczko, woda i prąd, to sobie załatwimy. Tutaj będzie pobór wody. Co to za rzeka, co stoi w miejscu? Nie, no dobra, idzie, tylko że nie pokazuje strzałki, że idzie. Dobra, jest strzałka jedna tutaj, taka malutka. Więc coś tam idzie, ale szału nie ma. Raczej te ścieki bardziej podwyższą ten poziom wody jeszcze. Prądzik, prądzik sobie załatwimy. Tutaj gdzieś wieje, tutaj wieje, bardzo dobrze. I włączymy sobie opcję, żeby nie budować linii. Znana i lubiana opcja. Nawet jest już włączona, więc zarąbiście. Także możemy sobie grę przyspieszyć. Tutaj się już fajnie powybudowywali. Domki same wystarczą, nie musimy budować żadnych sklepów ani fabryk. Dadzą sobie radę. Tu już wodę zasysa dosyć porządnie. Teraz czekamy na jakichś pierwszych mieszkańców.
A few moments later.
O, dobra, kurde, jadą samochody. Jadą samochody. To sobie podwyższymy tą ulicę, tak odrobinkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Zobaczymy, czy samochody potrafią latać. To sobie podwyższymy na takie tutaj wartości, tak wysoko, prawie jak Mount Everest. Dobra. No i tak, na tym odcinku zrobimy sobie nieskoń- y, limit prędkości nieskończony. On jest tutaj. Nielimitowana, proszę bardzo, prędkość na tym odcinku. W sumie tutaj też już niech się rozpędzają, aż tutaj do tego skrzyżowanka. No i zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądać. Odpalimy sobie najpierw na takim pierwszym tutaj y, poziomie prędkości, tylko gdzie by tu się ustawić z tą kamerą? Myślę, że gdzieś tutaj. Dobra, już samochody jadą. Widzę, że taka tutaj wspinaczka pod górę jakoś za bardzo <laughs> problemu tutaj dla, dla nich nie robi. Jakoś tam sobie dawają radę. Widzę, że porządne samochody. Mogę sobie tutaj z kamery pierwszoosobowej, ale to może później. Na razie zobaczymy, jak to będzie wyglądać na samym czubeczku. Uwaga. Okej, widzę, że no, o, coś tam latają te samochody. Tak odrobinkę latają. W ogóle to one spadają, te, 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 te samochody. Patrzcie. Tutaj, pa, tej, ej, ej, ej. Niby pod górę jest taka sama prędkość, czyli też nielimitowana. Ale pod górę wjeżdżają dużo, dużo wolniej. Zobaczcie, dużo wolniej. Ej! Latają samochody! Latają samochody! Patrzcie. Powrót do przyszłości. Latają samochody. Da się, patrzcie, jak tutaj zapierdzielają. Daj tam mi jakiegoś tutaj z pierwszoosobowej kamery. Mogę? Mogę cię tu w ogóle złapać? Czekaj, czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, jesteś, chodź tutaj. Kurde, samochody latają. No ten tak trochę zbyt y, nisko. Mamy tu jakiś samochód trochę wyżej. Coś tutaj widziałem przed chwilą. Tego trochę wywaliło. W ogóle gdzie on ma te koła? Okej. Zobaczmy tego.
O, ten nawet lata pod ziemią, no to też spoko. Jaki w ogóle dźwięk. Uuu. Ale lata, kurde, ej, samochody latają w Cities Skylines. Tego to się nie, nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Niektóre widzę jakoś, nie wiem, sobie jadą na hamulcu górskim chyba, ale niektóre nagle dostawają możliwość fruwania. Więc spoko. Zobaczymy sobie taki jakiś samochód tutaj z tej perspektywy sobie złapiemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, idealnie. Z kamery pierwszoosobowej. No jeszcze kurde Lamborghini, no to już w ogóle będzie super. Okej, to jest ciekawe. Skocznia narciarska. O, sobie jeszcze pas zmienił, żeby, żeby mu było lepiej, widzicie to? Tutaj eh, kolejka górska w Cities Skylines, proszę bardzo. Powolutku sobie wjeżdżamy. Bardzo fajne lampy tutaj są pod fajnym kątem, ale no będzie jasno w nocy, więc to jest spoko. No i czekamy. Powolutku w górę. Oj, trochę się tutaj zbugowało. Dobra, i teraz tutaj już lekko w dół i... I ziu! I nagle, kurde, zwiedzamy całe miasto w trybie bardzo szybkim. Bardzo fajnie, jakie drifty w ogóle, wow! Łopatrzcie tego, jak tutaj wjeżdża w zakręty. Aż mu koło wyszło. Ale musiał zwolnić, <laughs> jak kolejka, naprawdę. Kolejka górska w Cities Skylines. Udało się zrobić. Ej, no to nie, nie spodziewałem się, że to będzie tak fajny eksperyment. Myślałem, że jakoś sobie powoli tutaj zjadą i po prostu tyle. Tak samo jak wjechali, to tak samo sobie zjadą. A naprawdę jest du- dużo, dużo fajniej. Mam jeszcze moda, że mogę sobie zwiększyć prędkość em, tutaj różnych pojazdów. Przypuśćmy na pięć tysięcy na godzinę, czy tam jeszcze więcej. Nie wiem, czy nawet taką wartość osiągniemy, ale mogę sobie tutaj prędkość zmienić, co jest spoko, ale widzę, że nawet nie muszę, bo dosyć to fajnie wygląda. Chociaż jakby tu jeszcze jakiś samochód przyjechał, to zmieniłbym sobie prędkość tego danego pojazdu i bym zobaczył, czy może by wtedy faktycznie w górę gdzieś wy-, tutaj wyskoczył. No, musimy sobie chyba jakąś malutką strefę tutaj przemysłowo-handlową zrobić. Niech będzie tam za dużo im nie będzie przeszkadzało tutaj tego zanieczyszczenia, bo to miasto zniknie z powierzchni ziemi. Chociaż no takie bardzo nowoczesne, skoro tutaj samochody latają. Policja, jeszcze policja, oczywiście zawsze muszą narzekać. Dobra, czekamy na jakieś kolejne... Dobra, stój! Stój, co to jest za samochód? Jest. Prędkość damy sobie na przykład, no tak z tysiąc na godzinę. To powinno, powinno być spoko. Yy, niech będzie, no taki. Okej. Okay. No i enter.
Zresetuj, eksportuj, działania, zapisz aktualną konfigurację pojazdu, importuj, załaduj. No to zapisz. Twoja konfiguracja została wyeksportowana. Ok. Importuj. To już działa? Działa jet czy nie działa jet? A zobaczymy. Kamery pierwszoosobowej. Uuu. Chyba, ch- chyba działa. Czekajcie, bo mam tutaj taką jeszcze opcję w modyfikacji bodajże tej, która pokazuje Show Info Panel. Ona wtedy będzie pokazywała prędkości pojazdów. Gdzie jest ten pojazd? Tu jest ten pojazd. Sprawdźmy. trzydzieści to mało na godzinę. Wow, tam przez chwilę jechał sto pięćdziesiąt, ale no coś tutaj widzę, że coś nie za bardzo. Nie wiem, czy to mi się w ogóle zapisało, ten, ten pojazd. Chyba tak. Usuń, usuń, usuń. Zezwól. No chyba jest. Chyba że to musi być nowy się dopiero pojawić. No ale widzę, że jest ta wartość tutaj zapisana. Próbujemy sobie jeszcze z innym pojazdem. Tylko jak na złość teraz nie ma tu ani jednego. O dobra, jedzie. To jest też... Nie, to jest kombi. Musimy sobie też zamienić kombi. Tylko nie komhat, tylko kombi. Mamy kombi. Damy sobie... Może tyle nie może jechać, ale pięćset też będzie spoko na godzinę. Zresetuj, nie, eksportuj. Została wyeksportowana. Czy to już jest zapisane w grze? Załaduj istniejące konfiguracje pojazdu. No to tak, załaduj. No i okej. Teraz. Dobra, dobra, ale jedzie, kurde, jedzie. Czemu że zwolnił, ej? Czemu zwolnił? Działa, tylko zwolnił. Uu, wow. Ile na godzinę? trzy tysiące siedemset na godzinę. O kurde, bele mole. cztery tysiące na godzinę. No patrzcie, samochody w Cities: Skylines latają, jest to potwierdzone.
For millennia, these gentle, graceful giants roamed the earth, grazing off the lush vegetation of the time.
Zapierdziela, jakby miało nie być jutra. Ale daje radę. Czy on się... On zwalnia chyba, nie. Jednak nie. Czy on się, za, czy on się za, za, zatrzyma gdzieś?
Their mere existence transformed the landscape and made a lasting impact on our world.
Chyba tak. Tak, bo, bo zwalnia. Dobra, zobaczymy, gdzie on się zatrzyma. Możemy sobie grę trochę przyspieszyć.
It's that legacy that Dino Oil is proud to continue by using their inlines old dead bone goop to fuel your five-door wagon, making it the oldest source recycling there is.
To nie było na maksa speed gry, tylko na minimalny. No i jakby nigdy nic. Zatr- Dobra, myślałem, że się zatrzymał. Okej. Aha, i sobie gościu wysiadł i sobie poszedł do domu. Jakby nigdy nic.
Dino Oil.
To jest chyba to auto, wydaje mi się.
Embrace the power of bones.
To kombi, chyba tak. Sprzątaczka w posterunku. O, to to, kurde, belemon.
At Banhammer Bank, we want you to trust us with your money.
No to posprzątała go pewnie w pięć sekund.
It's with your money that we can make you more money.
Okej, moi drodzy, także taki luźny odcineczek, e, trochę zabawny.
How? It's not funny business.
Mam nadzieję, że wam się podobał.
It's money business. You give
Bardzo fajny eksperyment, tak no, no, notabene.
That's the plan, at least.
E, nie wiedziałem, że samochody mogą tak fajnie sobie latać.
Maybe that's too complicated for you.
Myślałem, że tutaj się jakoś bardziej wybije i będzie leciał, ale latają.
Imagine planting a money tree in the ground and watering it. Imagine if you had a money pet and fed it more money, and after digesting it
Troszkę tak nisko nad ziemią, ale dają sobie radę. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się e, taki odcineczek podobał i piszcie swoje eksperymenty, które chcielibyście, abym sprawdził.
Okay, you want to go money fishing, so you use a little money to catch a big money. You know, just come in and talk to us. We have even more metaphors that allow us to avoid saving money.
I dajcie hashtag latanie, żebym wiedział, że do tego momentu dotrwaliście.
Panhandle Bank. Feed the money monster.
Ja się z wami żegnam. Na razie, pa pa!